We współczesnym świecie ludzie bardzo dużo podróżują, pielgrzymują, udają się w różne rejony świata. My dzisiaj na naszym Wydziale Teologicznym zatrzymaliśmy się na terenie Bliskiego Wschodu. Dlaczego? Z jednej strony odwołujemy się do adhortacji apostolskiej Ecclesia in Medio Oriente. Skoro Ojciec Święty Benedykt XVI wraz z biskupami podjął temat obecności Kościołów na Bliskim Wschodzie, obecności wiary chrześcijańskiej w tym środowisku, to znaczy, że temat jest aktualny, ważny, istotny i że warto się nad nim zastanawiać. Z drugiej strony wielu naszych rodaków udaje się na Bliski Wschód, może wypoczywa na Bliskim Wschodzie, nie zdając sobie sprawy z tego, że tuż obok znajdują się bardzo ciekawe miejsca, miejsca, w których możemy spotkać tradycję naszej wiary, tradycję starotestamentalnej, tradycję Nowego Testamentu. Tymi szlakami przemierzając, spotykamy postacie patriarchów, Abrahama, Jakuba, Izaaka. Tymi szlakami przemierzając, wędrujemy wraz z narodem wybranym z Egiptu do ziemi obiecanej, spotykamy po drodze Mojżesza, wspinamy się na szczyt, gdzie możemy dotknąć niemalże obecności duchowej przykazań Bożych, zatrzymujemy się w klasztorze świętej Katarzyny, a jeśli udamy się na teren Syrii, to zobaczymy, że ten kraj, tak dzisiaj bardzo nękany wieloma niepokojami, ma tak wiele świętych miejsc. Tutaj wędrował święty Paweł, tutaj wędrowali pierwsi chrześcijanie, tu powstawały kościoły, tutaj rodził się ruch mistycyzmu i tutaj mieszkali pustelnicy, więc możemy zaczerpnąć w tych miejscach bardzo wiele doświadczeń duchowych, spotykając się z postaciami biblijnymi. Możemy się także wybrać nieco dalej. Coraz częściej udajemy się także do krajów, które są blisko tradycji biblijnej, choćby do Etiopii, bo wszakże w tym kraju przetrwały te najbardziej pierwotne drogi życia chrześcijańskiego, dla nas może zaskakujące, a warte poznania. Dlatego na tę sesję zaprosiliśmy także wielu gości spoza środowiska wrocławskiego i cieszymy się bardzo z ich obecności, że przybyli na naszą konferencję, że włączyli się także w rozważania, które my prowadzimy, medytując adhortację apostolską Ecclesia in Medio Oriente.
Znajdujemy się w auli Papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu, gdzie w dniu dzisiejszym odbywa się sesja naukowa poświęcona refleksji nad posynodalną adhortacją papieską Ecclesia in Medio Oriente. Ta adhortacja dotyka sytuacji Kościoła i wyznawców Chrystusa w krajach Środkowego Wschodu.
Dzisiejsza konferencja naukowa przygotowana przez Katedrę Egzegezy Nowego Testamentu ma na celu przybliżyć wszystkim sytuację chrześcijan w krajach Środkowego Wschodu. Ta sytuacja jest dosyć złożona i skomplikowana. Chrześcijanie żyją w złożonej kulturze, jest to środowisko, społeczność multiwyznaniowa, multikulturowa, gdzie nieustannie trzeba poszukiwać dróg jedności, jedności w przestrzeni wyznawania religii, ale też jedności współistnienia różnych społeczności międzyludzkich. Pochylamy się nad różnoraką tematyką, począwszy od tematyki teologicznej, a skończywszy na tematyce kulturoznawczej. Możemy posłuchać prelekcji poświęconych sytuacji w poszczególnych krajach, czy to Jordanii, czy Etiopii, czy w Ziemi Świętej. Ale też poszukujemy dzisiaj jakichś fundamentów, które pomogą nam w przeżywaniu komunii pośród chrześcijan zamieszkujących kraje Środkowego Wschodu. Z pewnością takim zasadniczym fundamentem jest wiara w Jezusa Chrystusa, zmartwychwstałego. Dlatego ta konferencja naukowa jest zorganizowana w murach Papieskiego Wydziału Teologicznego. To Bóg jest tym, który łączy ludzi wtedy, kiedy ludzie uświadamiają sobie, że Bóg jest ich Ojcem, że są dziećmi jednego Ojca. Ale próbujemy też poszukiwać różnych aspektów przeżywania swojej więzi z Bogiem, między innymi w tak złożonych, trudnych okolicznościach Środkowego Wschodu, gdzie dochodzi do podziału na gruncie religijnym, bo żyją tam muzułmanie, żyją wyznawcy judaizmu, żyją chrześcijanie również podzieleni. Szukamy też jedności na gruncie takiej międzyludzkiej. Można budować mury, tak jak to widać w Ziemi Świętej. Mur, który dzieli, który separuje, który nie pozwala ludziom zbliżyć się do siebie, ale można też budować mosty i zawsze spotykać się gdzieś na środku tego mostu. Dzisiejsza konferencja naukowa ma na celu uwrażliwić nas, którzy żyjemy dosyć daleko od krajów Środkowego Wschodu, uwrażliwić na problematykę budowania jedności w społeczności międzyludzkiej, ale też jest wezwaniem do modlitwy za chrześcijan, którzy żyją w krajach Środkowego Wschodu, nierzadko przeżywają różne dramaty, prześladowania. Chcemy to sobie uświadomić i chcemy też tych ludzi otoczyć naszą pamięcią, a być może w przyszłości jakąś pomocą.